Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest dwunasty dzień stycznia, to jest wtorek. Ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below, linki macie, więc w nie zaglądajcie. Dzisiaj miał być inny vlog, znaczy propozycja była na inny vlog. Ja chciałem troszeczkę powiedzieć na temat naszych rodziców. Już od jakiegoś czasu chciałem na ten temat powiedzieć, ale no, były inne tematy, bądź po prostu zapominałem, że chcę na ten temat powiedzieć. Zacznijmy od tego, e, dlaczego jesteśmy w takiej troszeczkę scenerii, e, ponieważ jest to typowy świat boomera, czyli telewizja i książki. Oczywiście jeszcze do tego można dodać prasę. Nie, niestety nie mam tutaj żadnej gazety, tylko książki. Trzy, znaczy trzy razy trzy półki z książkami i, i troszeczkę e, także, no jak widzicie, z, odbija się także softbox od ekranu telewizora. Zacznijmy od tego, iż e, pokolenie naszych rodziców jest to pokolenie, które się wychowało na prasie i książkach. Z czasem, jak byli już troszeczkę starsi, pojawiła się telewizja i ona była najczęściej tak zwanym dodatkiem, ponieważ telewizja była wtedy malutka, e, znaczy chodzi o ekraniki i najczęściej trzeba było ją oglądać bardzo blisko. Była to telewizja czarno-biała, najczęściej oczywiście mówię o właśnie o, mówię o takiej telewizji. Dlaczego ten vlog? Zastanawiałem się od jakiegoś czasu, dlaczego bardzo duża część młodszych, tutaj mówię o pokoleniu yy, tak zwanych milenialsach, mówi na temat mojego pokolenia, czyli trzydzieści plus, boomerzy. Jest to bardzo niesprawiedliwe mówienie na temat na, naszego pokolenia, nawet do trzydziestego piątego roku życia, takim właśnie sformułowaniem, ponieważ boomerami można nazwać, tutaj się zgodzę, naszych rodziców, czyli tak zwanych czterdzieści plus. Ale trzydzieści plus? Kto wam tak nagadał? Kto wam tak nagadał? Ja wam przedstawię troszeczkę, jak wygląda typowy, typowy rodzic, typowy, typowa generacja X, a wy po prostu sobie przemyślcie, dlaczego, to, dlaczego nasze pokolenie już tym pokoleniem boomerów typowych nie jest. Jak mówiłem na początku, Prasa już za bardzo nie interesuje nas, ani tym bardziej książka, a telewizja już rzadko i niechętnie. Ale mimo wszystko, patrząc na naszych rodziców, te trzy właśnie grupy są bardzo często używane i najczęściej, nie mówię, że przeważnie, najczęściej są bardzo ważne dla nich. Nie, nie ukrywam, że są także ważne dla pokolenia mojego, ponieważ moje pokolenie się dzieli wręcz na dwa takie obozy, na obóz nowoczesny i obóz staromodny. Jedni uważają, że telewizja i prasa to są jedyne prawidłowe źródła informacji, a część uważa, że internet jest jedynym wolnym medium. I tutaj chciałem troszeczkę, kontynuując o naszych rodzicach, że nasi rodzice demonizują internet, demonizują gry i w zasadzie dla nich, jakby ktoś powiedział, że internet przedstawia dużą, duże, dużo większe źródło informacji niż książka bądź telewizja, to albo by nas wyśmiali, albo by poku-, popłukali się po-, w głowę, stwierdzając, że nie ma takiej informacji w sieci, której byś nie znalazł w, w książce, a poza tym książka jest dużo pewniejszym tym źródłem informacji, a w zasadzie to nie pyskuj, bo mimo że jesteś już dorosły, to się nie znasz. I oczywiście tutaj wręcz można pod-, wręcz można zaznaczyć, iż całe pokolenie naszych rodziców jest uprzedzone i to bardzo mocno do internetu. To są jednostki, które lubią internet i jednostki, które w pełni z niego użytkują. Natomiast już częściej pojawiają się oczywiście boomerzy czy generacja naszych rodziców, którzy użytkują internet, ale najczęściej jest to użytkowane do rozrywki bądź do odstresowania się. Rzadko jest do pozyskiwania informacji, do szka-, doszkalania się, ćwiczenia jakichś konkretnych umiejętności, czy po prostu nauki. Oczywiście e, bardzo często jest to spowodowane tym, że ten, ten błędna, ta błędna informacja o internecie, grach oraz świecie, który dotyczy także mnie, jest ona przedstawiana w mediach staromodnych, czyli w prasie, w telewizji jest przedstawiana bardzo wręcz groteskowo. Przypuśćmy informatyk. Jak wygląda typowy informatyk? Ma pringle wielkie, grube, najczęściej ma brudny, wytarty sweterek, ma bardzo dziwny styl ubierania, Mówi z manierą takiego geeka typowego, że, że nie wiadomo, o co mu chodzi i w zasadzie bardzo wkurza. I oczywiście nasi rodzice, którzy już tak bardzo się przyzwyczaili do tej formy przedstawiania informatyka, im się jawi oczywiście informatyzacja jako uprymitywnienie, ogólnie uwstecznienie osoby, która się zajmuje informatyzacją bądź informatyką. Oczywiście ja tutaj nie mówię, że wszyscy. Yy, po prostu większość z pokolenia rodziców twierdzi, że weź przestań siedzieć przy tym internecie, gdy ty robisz na przykład tam ważną dokumentację. Weź przestań grać, gdy tam przykładowo uczysz się języka angielskiego, uczysz się języka hiszpańskiego bądź języków programowania. Weź spauzuj, jak już gracie, to weź spauzuj tą grę, gdy na przykład gracie online. To są niektóre z przykładów, które moje, część z mojego pokolenia i prawdopodobnie większość z was wkurza. Ale trzeba pamiętać, że nasze pokolenie i pokolenia młodsze zaczynają się wplątywać w niektóre rzeczy, które są zagrożeniem. I ja to widzę z powodu tego, że bardzo często jest to mi wytykane u rodziców, przez rodziców i sam zaczynam to obserwować u młodszego pokolenia. Oczywiście o tym prawdopodobnie będzie kiedy indziej, ale chciałem tylko podkreślić jedno. Nasi rodzice, przez to, że żyli w czasie komunizmu, widzą dużo więcej indoktrynacji, dużo więcej tej, tych, tych wszystkich form e, u, uzależnienia nas, a i tak potrafią się uzależnić od mediów, z, z którymi są za pan brat, czyli z telewizją bądź z prasą, się utożsamiają z różnymi stacjami tele, telewizora, znaczy w telewizorze, z różnymi tak naprawdę roznosicielami informacji prasowej i nie potrafią bezkrytycznie się do tego odnieść. Tak jak my nie umiemy się bezkrytycznie, część naszego pokolenia oraz duża część młodszego bezkrytycznie odnieść do internetu, to tak jak oni nie umieją bezkrytycznie odnieść się do prasy bądź telewizji. Oczywiście to jest bardzo, bardzo niebezpieczne, ponieważ musimy pamiętać, że jeżeli na coś patrzymy bezkrytycznie, To oczywiście możemy popełniać błędy naszych rodziców. I tutaj chciałem przejść do zakończenia. Pamiętajmy o tym, że nasi rodzice żyli w zupełnie innych czasach i musimy ich w jakiś sposób akceptować. Ich odmienność, ich różnorodność. I wydaje mi się, że najważniejszą funkcją jest komunikacja międzypokoleniowa. I na tym chciałem zakończyć. Nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź huba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie. Czerwono-biały guzik na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę i wam mówię hej!